Co godosz, dziołcha? Co, wurst je? Co żeś padała? Mogę zjeść wurst, nie ma problemu. Już je głodny. Hopie, że na grubie robi, to że jest już głodny, nie?
A, cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek.
I witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli jesteście tu nowi, to zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco i by dołączyć do naszej paczki. Rezigiusz! Oraz zostawcie łapkę w górę dla tych pięknych mrówek. Patrzcie, ile ich jest. Cześć! Czemu to się nie świeci? To się ma świecić cały czas! To jest ciężkie dojście. Tada! <laughs> W dzisiejszym filmie będę przez dwadzieścia cztery godziny mówił do swojej dziewczyny po śląsku. Śląski to nie jest obcy język, to da się zrozumieć, ale myślę, że może być bekowo. Ja też idealny ze śląskiego nie jestem. Jestem taki pół gorol, pół hanys, ni? Ale jadymy na Geburstag, więc tam będę też mógł gadać po śląsku ze swoimi hanysami! I może być ciekawie. A jeszcze jedno ważną rzecz, synki i dziołszki, mam w swoim sklepie fajne yy, gogle, ni? I se możecie je kupić na sklepie, ni? To jest Born to be a Gamer i one, ja nie wiem, po, ja nie wiem ile wiele one kosztują, ale fajne są, jakościowo dobre okulary, nie? Jak były okulary? Ja nie pamiętam. Bryle, ty ośle, to są bryle antyrezi. Kupujcie. To wbijajcie na sklep kropka rezigiusz kropka p l i se kupcie. Fajne są, będzie wam w nich dobrze wyglądać. Ja. Kogo ja tam słyszę? Gości mamy? Witam was, szwarne dzieci. Zdejmujcie szczewiki i jazda. Zły wujek. To jest szwajfus hajf, dawaj szwajfus hajf. A umiesz gadać po śląsku?
Nie.
Nie umiesz gadać po śląsku?
Nie.
To ty się gorol? Zostaw mi te fuzekle, synek.
Ja, ja, ja.
To są fuzekle.
Hamburger!
To są fuzekle. Ta szłapa mi żeś wziął, hopie. Jocha, ty też. No i jazda, nie?
Nie.
Już za szłapy mi się chwycili. No witaj, synek.
Miałeś kiedyś jajko na oku.
Co żech miał?
Jajko na oku.
Nie miał żech nigdy.
No widzisz.
A ty żeś miał, ja?
Jo, mam.
Jedziesz ze mną na Geburstag jutro?
Na co?
Na Geburstag.
Co za Geburstag?
Gorolu jeden, na Geburstag, jedziesz ze mną czy nie?
Nie.
Fajrant, ja?
Ja.
Ja, porobione. Można iść do chałupy, ni? A tyś jest w chałupie.
Jest im ja w chałupie.
No nie ma w chałupie. Co żeś padł? Jeszcze raz, ty gorolu. Co żeś padł? Powtórz mi to.
Padał.
Nie, powiedziałeś to jakoś tak dziwnie, że dziwnie, że masakrę jakoś.
Będzie replay i cofnięcie do. Jest im ja w chałupie.
Jest im ja w chałupie.
A więc to powiedziałeś, okej, okej. No to jest gorol, on nie zna śląskiego. Tyle ze sobą pracujemy, tyle po śląsku słów.
Jo.
Jo, tyś jest jo.
Ja, a nie jo, ty gorolu jeden ty. Dobra, synek, to ty mi to sonaczysz na poniedziałek, ja?
Ja.
Dzisiaj się już dzień powoli kończy, więc już sobie dużo nie pogodą. Ale mogę powiedzieć jedno, nie? Eee, fajny pomysł. Nie wiem, kto mi tam to napisał w komentarzu, ale, ale fajny pomysł. Jeśli wam się podoba, to możecie zostawić tam lajka, nie? Pod yy, filmem. Zostawić też subskrypcja, przydałoby się, żeby być na bieżąco, nie? Żeby was nic nie ominęło. Mnie to się najbardziej będzie podobał ciąg dalszy filmu, nie? Bo ja jada dzisiaj do domu, do, do, znaczy nie dzisiaj, jutro, jutro z rana jada ja. Yy, jada do domu, do rodziny, no i tam będziemy też gadać, nie? Synki, dziołszki, jest siódma czterdzieści, to mogę powiedzieć, że się dzisiaj nie wyspał. Szykownie my się już ubrali. Tak wygląda szykowny synek i szykowna dziołszka.
Pięknie.
Są myśli jak pieron. Właśnie dzwonię do y, babci i godą: babcia, bo my zasuwamy, nimi wstali o siódmej rano, bo na Geburstag dziadka jest msza, ni? Jak przygotowania tam w domu? Godą z fatrem wczoraj i godą mi, że o dziesiątej trzeba być. No tak jak trzeba być o dziesiątej z Wrocławia. Trzeba wstać, nie? Tak o siódmej i wyjechać o ósmej. Dzwonię do babci i goda mi: Remku, ale żadnej mszy nie ma, bo oni cię chcieli sprowadzić wcześniej. Bo tak to byś nie wstał tak wcześniej, przyjechałbyś późno. A ja babci godą w ramach riposty: a może tam ciepło? I że się rozłączył. Co za gagatki jedne, ni? Wdupić nam na rozum, że jutro jest msza na Geburstag dziadka. Fater mi dzwoni, godo, że musisz być punktualny. Jak sobie to wyobrażasz, synek? Ty musisz być! Babcia będzie zło przeca. I sobie teraz tak myślimy. Rano, wkurzeni my. Jorzech aż prysznicu nie wziął, włosów żech nie umył, kokota mam z tyłu, jak nie wiadomo co. Ja tak zły, że masakra. Agata zamiast mnie nafutrować, to co zrobiła na śniadanie, bo się śpieszyliśmy? Zrobiła wurszt z plastrem sera. W sensie wzięła parówkę z lodówki, wzięła też sznytka sera, zawinęła ta parówka i kazała mi żreć. Wiesz, jak to jest oszukać Hanysa? To jak być gorolem po prostu. A to nie mogła być dwunasta, żebyśmy sobie o dziewiątej wstali. Nie, twój.
Też dostałam?
Idę spać. Minęło trochę czasu, ni, że się wyspał, idę do Starki. Starka, witam cię pieknie. A może tam ciepło?
No, ciepło.
Bardzo ciepło, deszcz pada.
Ale ty, on, on mnie fotografuje, ty.
Nie fotografuję cię. Ja nagrywam.
I to nie puszczę nikaj.
Ja? Nie mogę puścić tego nikaj. Muter! Nafutruj mnie!
No jadyś, widzisz.
Ja widzę.
Dzisiaj mają Zwierzęta się futruje, a nie ludzie.
Będziesz żarła gorzoła na, na geburstaku czy nie?
Nie.
Nie będziesz żarła gorzoły.
Nie.
A ty będziesz.
Nie.
Co robimy, fater?
Nie?
Wędzoka robimy, no.
No to chodź.
Dobra, dziołcha. Trzeba otworzyć piec i zobaczyć, jak ten wędzok nam idzie, ni? Otwieraj ten piec. No chodź, ja. Nauczę cię. I zdejmij to, ni całe. Nie, lampa zostaw. Zdejmij ten metalowy, do góry tym metalowym.
A, bo to się okej, myślałam.
Do góry.
No już, nie krzycz.
Ja. Na zoli to połóż. Ja godam po śląsku dzisiaj, przecież wiesz.
Tłumacz z polskiego do polski.
Ja nie będę tłumaczył, dziołcha. I tutaj są nasze kurczaki, a na wierchu są ryby. I to się robi, ni? Ja?
Mm, ja.
Już my se kuknęli, to można zamykać.
No do roboty mnie zaciąga.
Dobrze. Będziesz godała Ślązakowi, co mu robić.
A sam sobie to robię.
Widzisz, że to działa.
Sam sobie to robię, proszę bardzo. Proszę, to twoja broszka.
Sklinuj to dobrze. O. Cacy. No i pali się dobrze. To jest takie nasze ognisko, co, my nas, co nas tu grzeje. Ja, wyonacz to.
Dobra, bo ona...
Wyonacz to, fater.
A ten wichajstrem czy... czy...
Nie, nie wichaj. No, no tym wyhajstrem ja. Tym wyhajstrem.
Pogrzeb.
Wyonacz to, jak to wyonaczysz, to będzie cieplej, nie? Ja?
To za chwilkę.
Ja, za chwilkę będzie cieplej. Synki, dziołszki, dzisiaj mamy tutaj... Yy... Jak się nazywa te, że wiesz, tłumacza ludziom, jak to zrobić, nie? Tutorial po, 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 po śląsku.
No, no wędzymy dzisiaj, nie? Od rana.
Ja, ale taki tutorial, że, że pokaz po śląsku.
Mm. Po śląsku. Po śląsku.
No już wiesz, będę pokazywać, nie?
No, y, nie duptela, no wyciągaj.
Ja, nie duptela, ale wyciągaj. Witamy was w pierwszym odcinku Nie duptela, eno wyciągaj. Mamy dzisiaj na pierwszej... Co godasz, mama?
Wyciągaj.
Wyciągaj. Ja, my tu poprawiają, bo ja już mieszkam we Wrocławiu, tam same gorole mieszkają. Znaczy no takie pół gorole, pół hanysy. Ale nieważne, bo dzisiaj mamy wyciągaj, no nie dupej tela. Więc yy, mamy gotowe, podejdź, podejdź, zobacz. Mamy gotowe kurczaczki. Tu masz kurczaka, widzisz, to jest kurczak. A na wierchu jest ryba. I ta ryba już jest tak miękko i tak dobro, że ona slatuje z tego i trzeba ją ściągać.
Ona slatuje. Z tego hoka, z tego hoka.
Ja z tego hoka slatuję wszystko. Więc kładziemy miska i my ta ryba musimy ściągać rękawicami, bo to jest ciepłe, wiecie. I <clears throat> o, no jest to wędzarnik, jak, jak byk.
Ściągnij hok i rób tu porządek.
A co ja będę teraz hok ściągał? A mogę sobie potem hok ściągnąć, czy nie?
Rób tu porządek od razu.
Trzymaj, fater. No i co? I, i tak to będziemy tutaj musieli <coughs> ściągać. Trzymaj. Bo te rybki się zrobiły. Kurczak, co prawda, chrupiącą skórkę powoli może już mieć, ale damy mu jeszcze chwilkę. Zobaczcie, ale dym, dymem się troszeczkę nadmuchałem.
No i sytuacja jest taka, ni, że zaraz będziemy to wpinkalać. Zlecił mi kurczok.
Ty.
Ale mam go.
A co, on jeszcze fiurgo?
Ja.
On był zabity.
Ja, ale to skrzydełko pofrugało, ni?
Ale on, ale on był zabity, ty, co ty go tu?
Skrzydełko pofurgało? Nie no, pofurgało go ci, bo to skrzydło jest, ni. Ja go powieszę z powrotem, bo że o niego zahaczył. Jak to pięknie wonio.
Agata, to, co to jest cuk?
No, pociąg.
Cug, ja? To jest pociąg.
Al... Albo tak, ten przewiew. To już wiem.
No to też po śląsku to jest przewiew, jak ci w kominku ciągnie. A co to jest ancug?
Nie, co to jest sznelcuk?
To też już mówiliśmy.
A szne...
Yy...
Sznelcug, no.
Pociąg pospieszny.
No i to jest dobrze powiedziane, bo sznelcug to czyli szybki, szybki cug, bo sznela, sznel i takie tam.
Sznela.
Agata, co to jest ancug?
Ja bym poszła w stronę powolnego w takim razie pociągu. Skoro był pospieszny, to jest i powolny. Ancuk.
Jest sznelcug, ni? Jest też ogólnie cug i jest też jeszcze ancug. I co to może być ancug?
E, bez...
To właśnie kalambury są. Yy, mój fater się rozbiero, obiero, pokazuje jakieś dziwne rzeczy, ni?
No dobra, mamy i...
Agata, teraz chciałbym twoją reakcję nagrać.
Bez przedziałów?
Agato, nie, nie, bez, co, bez przedziałów. Ancug to jest garnitur.
A, to nie tak? No to gdzie cuk, gdzie pociąg do ancuk, garnitura i sznelcuk do pospiesznego?
No nie wiem. Jo nie wiem. Ancug to garnitur, koniec, kropka. Gorolu jeden.
No już, dobra.
Ale my ją, mama, tak my ją wczoraj zrobili. Na byfyju stoi szolka tyju.
Dzień dobry.
Na byfyju stoi szolka tyju. Szwarne dziołszki, synki i inni. Wielkie dzięki, żeście oglądali. Mam nadzieję, żeście piźli łapka w górę, ni? I zostawili subskrypcję, ni? Bo jak się subskrypcja zostawi, to będziecie na bieżąco. I was nic nie ominie. Miłego, trzymajcie się, cześć!
Wodzionka, wypij wody szklonka. Wodzionka, to najlepsza z wszystkich śląskich zup. Wodzionka, jak ją zrobi moja żonka. Wodzionka, to jest ósmy świata cud.